Cześć, jesteśmy dzisiaj przy moim growboxie. Mamy tutaj część, gdzie znajdują się pomidory. Za chwilę ja tutaj będę robił porządki, połowa tych pomidorów zniknie, tak żeby sztuki, które pozostaną, żeby po prostu miały więcej miejsca na swój rozwój. Przeglądałem przed chwilą właśnie te sadzonki i znalazłem dwie ciekawe sztuki, które posłużą mi jako takie wzorce do dzisiejszego filmu. I nie będą to jakieś ładne, piękne, wspaniałe okazy, tylko to będzie jedna taka sadzonka, która, jak widzicie tutaj liścienie zrobiły się żółte, ale też, co ciekawe, pierwsza para liści właściwych również ona zaczyna robić się żółta. I tutaj mamy inną odmianę, ale wygląda to podobnie. Zobaczcie, tutaj również liście zaczynają żółknąć. No i w związku z tym porozmawiamy dzisiaj o tym, dlaczego nasze sadzonki pomidorów robią się właśnie żółte, czy to jeżeli chodzi o liścienie, czy to pierwsza para liści. Generalnie skupię się w tym materiale na dolnych liściach pomidorów. No bo tak, ogólnie jak sięgniemy okiem, wyglądają pomidory bardzo ładnie. Tam gdzieś jakiś, o tutaj jakiś liścień jeszcze pojawia się żółty, no ale tak, praktycznie kolor zielony dominuje i wiem, że u Was jest identyczna sytuacja, ale no gdzieś zawsze można powiedzieć taka czarna owca się trafi. Dlatego postaram się odpowiedzieć na pytanie, co jest tego przyczyną. Zaczniemy od czegoś najprostszego, a skończymy na takich przyczynach no już naprawdę poważnych. Dwie pierwsze sprawy. Woda. Za mało wody i za dużo wody. Zarówno nadmiar wody może powodować żółknięcie liści, jak i jej niedobór. I tak, w przypadku jeżeli mamy nadmiar wody, liście będą nam żółknąć, więdnąć i staną się miękkie. Możemy w bardzo prosty sposób temu zaradzić. Po prostu musimy sprawdzać, jaka jest wilgotność gleby w naszych doniczkach, no i dostosować do tego podlewanie. Jeżeli jest za mokro, no to troszkę przystopujmy. Dobrym pomysłem też jest na przykład wyniesienie takich sadzonek na zewnątrz. Wtedy, jeżeli mamy jakiś delikatny wiatr, no to one zostaną szybciej owiane i to podłoże nam nieco szybciej też przeschnie. No i w sytuacji, jeżeli spotykamy się z niedoborem wody, czyli to podłoże jest po prostu zbyt suche, Również liście mogą nam robić się żółte, także będą więdnąć i co ciekawe, żółknięcie pojawi się od brzegów. To jest właśnie tutaj, myślę, całkiem dobrą wskazówką w przypadku, jeżeli mamy niedostateczną ilość wody dostarczoną do naszych sadzonek. I tutaj sprawa również jest prosta. Za mało wody trzeba podlać. Może pojawić się również taka kwestia, że w podłożu, w którym rosną Twoje sadzonki pomidorów, jest po prostu niewystarczająca ilość składników odżywczych. Trzy takie najważniejsze składniki odżywcze, których pomidor potrzebuje na tym etapie wzrostu, no to jest magnez, azot i potas. Te trzy składniki są dla niego bardzo ważne w momencie produkcji rozsady. I tak, w przypadku, jeżeli mamy do czynienia z niedoborem azotu, pojawi się ogólne żółknięcie starszych liści, czyli tak, dwa pierwsze liście, ewentualnie cztery pierwsze liście, one po prostu mogą zacząć robić się żółte. Natomiast jak rozpoznamy niedobór magnezu? Jeżeli mamy do czynienia z niedoborem magnezu, to liść staje się żółty, ale nerwy, one są cały czas zielone. W przypadku, jeżeli mamy do czynienia z niedoborem potasu, również pojawi się żółknięcie. Ono czasem może wyglądać nawet na takie zbrunatnienie tych liści, mogą robić się brązowe i to się zacznie od brzegów. Rozwiązanie na te problemy z niedoborami jest również bardzo proste. Wystarczy sięgnąć po preparaty, czy to jakieś zbilansowane sztuczne, również oparte na biohumusie. One powinny poprawić kondycję naszych sadzonek. Nic tutaj nie będę reklamował. Każdy według swoich upodobań myślę, że sięgnie po jakiś preparat. Ale to były niedobory. Jednak należy pamiętać o tym, że nadmiar składników odżywczych również nie jest dobry, ponieważ może dojść do poparzenia naszych sadzonek, do ich po prostu przenawożenia. I jak sobie poradzić w sytuacji, gdy doszło do przenawożenia? Co możemy z tym zrobić? Wtedy również oznaką będzie to, że liście robią się po prostu żółte. Też będzie to dotyczyło tych dolnych partii liści. Najlepsze rozwiązanie na coś takiego to po prostu wymiana podłoża. Nie możemy zostawić dalej tych sadzonek w tym, można powiedzieć, toksycznym dla nich środowisku, mimo że tam są składniki odżywcze i tak faktycznie nie ma tam nic toksycznego, ale no jest to dla nich zbyt intensywne. Dlatego ja uważam, że najlepiej jest taką sadzonkę wyjąć, korzenie, żeby pozbyć się jak największej ilości ziemi, przepłukać te korzenie i wsadzić do doniczki do nowego podłoża. Kolejną przyczyną, dla których liście pomidorów mogą robić się żółte, jest to powiedzmy uwarunkowanie, jeżeli chodzi o cechy odmiany oraz starzenie się tych liści. Ja wrzucę to tutaj do jednego worka. Może być tak, że masz na przykład 10 doniczek odmiany jakiejś tam pomidora, nie będę tutaj strzelał, kombinował, ale wszystkie 10 doniczek zauważyłeś, że dolne liście robią się żółte. Jest to znak dla Ciebie, że to jest właśnie cecha indywidualna tej odmiany i ona po prostu w ten sposób się zachowuje. Jeżeli na przykład wysiejesz w następnym roku kolejną partię pomidora i będziesz widział, że tak to właśnie wygląda, albo będziesz szukał informacji w internecie, no to na pewno znajdziesz i będziesz miał potwierdzenie, że to jest właśnie indywidualna cecha, jeżeli chodzi właśnie o te żółknięcie. Te dwa krzaki, które ja Wam tutaj prezentuję, to nie jest ta sama odmiana. Ten ma oznaczenie 7. Ja mam popisane cyframi te odmiany. To jest 7 i 10, więc to są dwie różne. I jeżeli też dochodzi do sytuacji, że liście nam żółkną, co jest spowodowane naturalnym starzeniem, też tutaj nie ma jakiegoś powodu do niepokoju. To zwykle występuje w sytuacji, gdy już pomidora sadzimy do gruntu. To wtedy te liścienie robią się nieestetyczne, często zasychają, odpadają, pierwsze liście też już są takie oklapnięte. Po prostu one już roślinie nie są potrzebne, ponieważ roślina idzie w górę. Będzie sobie budowała kolejne piętra liści, zawiązywała będzie grona, wiadomo, kwiaty, owoce, to wszystko później tam będzie się działo i tych liści ona już potrzebować nie będzie. Może być jeszcze taka kwestia, że któreś nasiono, mimo że ładnie nam wszystko wykiełkowało, siewka rozwijała się prawidłowo, to jednak nasiono było uszkodzone w jakimś stopniu, co przełożyło się następnie na uszkodzenie właśnie tej sadzonki konkretnej pomidora i to może powodować, że te liście robią się żółte. Tutaj na to również nie ma jakiejś złotej rady. Może po prostu tak być, że na 50 wysianych pomidorów 3-4 nam z jakiegoś powodu odpadną. Ono również tutaj odgrywa kluczową rolę, jeżeli tego światła jest za mało. Na przykład jeżeli Twoja rozsada znajduje się na parapecie, to może być problem tego typu, że również dolne liście pomidorów, one zaczną więdnąć, zaczną opadać. Po prostu roślina nie będzie w stanie się w pełni rozwijać w takiej formie i będzie rezygnować sama z siebie, tak to można nazwać, będzie rezygnować z tych dolnych liści, żeby po prostu móc tutaj dalej wybudować sadzonkę piękną, która będzie mogła wydać nam owoce. Też tak to może wyglądać. Dlatego, no wiecie, ta wiosna jaka jest, taka jest. Raz mamy piękne słońce, na parapecie idealne warunki, ale na przykład innego dnia jest pochmurno, tego słońca jest mało, parapety mogą być również zagęszczone. <laughs> Ja na przykład no już nie mam praktycznie miejsca od strony południowej na parapecie. Zresztą mam tylko jedno okno na południe, żeby było śmieszniej, więc no jest naprawdę ciężko, jest walka o to słońce. Dlatego jeżeli planujesz robić jakieś rozsady w domu i chcesz być z tego zadowolony, żeby to przynosiło Ci radość, zadowolenie, no to tutaj jednak skłaniałbym się po prostu do zainwestowania w Growbox i do właśnie uprawy tych sadzonek w takim growboxie, więc odpadnie nam tutaj czynnik światła, już o to nie będziemy musieli się martwić. Na koniec zostawiłem jeszcze trzy powody, dla których liście mogą nam się robić żółte, tylko to już będzie bardziej dotyczyło sytuacji, gdy nasze pomidory trafiają do gruntu, ewentualnie pod osłony. W skrajnych przypadkach może zdarzyć się tak, że te czynniki wystąpią na etapie rozsady. A chodzi tutaj między innymi o szkodniki i o wszelkiego rodzaju choroby. Dlaczego? Może być tak, że jeżeli sięgniesz po swój kompost, w który sadzisz, w który wysiewasz właśnie sadzonki pomidora, no to może być taka sytuacja, że po prostu to podłoże jest zainfekowane, mieszka tam coś w nim, chociażby mszyce, przędziorki. Te owady mogą powodować, że właśnie dolne liście zaczną się zwijać. Przykładowo mszyce, one doprowadzą do zwijania się liści, do ich deformacji, no i często one będą również żółknąć, ale tutaj nie tylko dolne liście będą tak się zachowywać, ale również górne. No tam, gdzie sobie mszyca wybierze, no to tam po prostu może do tego dojść. Co do przędziorka, no to tutaj jest kwestia taka, że pojawią się drobne, takie żółte, białawe plamki i też zobaczymy pajęczynki, więc to jest taka już naprawdę cecha bardzo szczególna, taki znak informujący, że mamy przędziorka w naszej uprawie. No to trzeba będzie zastosować środki ochrony roślin, tak żeby no wszystko nie poszło na straty. No i jeszcze też jest kwestia, jeżeli właśnie korzystamy z jakiegoś niesprawdzonego podłoża, które może być zainfekowane, no to jest jeszcze kwestia chorób.
Wczesna zaraza, septorioza liści czy więdnięcie fuzaryjne to również może prowadzić do tego, że liście Twojego pomidora, one staną się żółte. Będą żółte, to także tutaj również trzeba sięgnąć po środki ochrony roślin. Myślę, że nie ma na co czekać w takiej sytuacji. Najlepiej odseparować takie sadzonki od pozostałych. Oczywiście całą naszą uprawę profilaktycznie musimy spryskać odpowiednim preparatem. To, co odseparujemy, co już wykazuje cechy, że coś się dzieje, też dobrze jest spryskać do jakiejś, w cudzysłowie powiem, izolatki, żeby to nie zarażało i obserwujemy. Jeżeli rośliny będą rokowały, no to dobrze, można je zostawić. A jeżeli widzimy, że pogłębia się sytuacja, no to już takie sadzonki raczej spisałbym na straty. I na końcu jeszcze jedna rzecz, która może właśnie powodować więdnięcie liści. Na pewno to nie będzie występowało w momencie, gdy będziemy mieli rozsadę. Chodzi tutaj o przesadzanie. Jeżeli z takiej doniczki posadzimy pomidora do gruntu, wiadomo, warunki są różne, mogą być temperatury bardzo niskie w nocy, w ciągu dnia mogą być wysokie. Również może dojść do takiego swego rodzaju szoku dla tej rośliny i to może się objawiać właśnie żółknięciem dolnych liści pomidora. Złotej metody na to nie ma. Jeżeli mamy osłonę, no to dobrze, ponieważ możemy dodatkowo tunel na przykład dogrzać, zapewnić odpowiednią ilość składników odżywczych, wody, tak żeby ten pomidor miał komfortowe warunki. Gorzej tutaj będzie sytuacja wyglądała, jeżeli będziemy mieli naszą uprawę w gruncie nieosłoniętym, no to tutaj już po części też jesteśmy zdani na matkę naturę. Moi drodzy, podsumowując, jeżeli Twoje sadzonki pomidora na etapie przygotowywania rozsady w growboxie, na parapecie zaczynają żółknąć, no to pierwsze co, to ja jednak tutaj sprawdziłbym, czy mają odpowiednią ilość światła słonecznego, to jest to. Kwestia wody, czy nie ma jej za dużo, czy nie ma jej za mało. Potem skupiłbym się na niedoborach składników odżywczych. Jeżeli światło jest, woda jest optymalnie, no to kwestia składników odżywczych. Może być tak, że posadziłeś do podłoża, które już zostało wyeksploatowane, a pomidor do rozwoju, wiadomo, on jest żarłoczny, on potrzebuje tych składników dużo. Więc sprawdźmy ilość składników odżywczych, ale też pamiętajmy o tym, żeby nie przewozić. Także jest to przenawożenie, jest to czwarta rzecz, która może sprawić, że Twoje pomidory będą właśnie tak się zachowywać. No i kwestie indywidualne, indywidualne cechy odmiany, czy też chociażby to, że któreś nasiono może być uszkodzone. To są takie najczęściej spotykane przyczyny, które sprawiają, że liście pomidora, one właśnie w ten sposób zaczynają wyglądać. Są takie żółte, nieestetyczne. Tak to wygląda, moi drodzy. Mam nadzieję, że materiał okaże się pomocny. Z mojej strony jest to wszystko. Oczywiście zapraszam Was na kolejne filmy. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć.